Jestem sobie przedszkolaczek, nie grymaszę i nie płaczę. Na bębenku sobie gram, ram tam tam, ram tam tam. To jest Beksa i mazgaje, ten się do nas nie nadaje. Nie w domu siedzi sam, ram tam tam, ram jesteś szalona, mówię ci. Zawsze nią byłaś, wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele. Hej! Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo
Pieski małe dwa chciały przejść przez rzeczkę, nie wiedziały jak. Znalazły kładeczkę, kładka była zła. Skąpały się pieski dwa. Sibon, sibon, sialalala, sibon, sibon, sialalala, sibon, sibon. Skąpały się pieski dwa. Pieski małe dwa szły raz na łąkę, zobaczyły tam czerwoną biedronkę, a biedronka tam mnóstwo czarnych kropek ma. Sibon, sibon, sialalala, sibon, sibon, sialalala, sibon, sibon, mnóstwo czarnych kropek. Dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na
Drogą nieznane, zabieram tatę i mamę. W plecaku wody mam łyk, bo szczyty zdobywać będę dziś. Mijamy górskie strumyki, rzucamy do nich kamyki. I szumi zielon. Mamo, tato, wolę wodę. Źródła słychać szum. I drzewa tańczą, a ja z nimi radośnie bawię się.
W piwnicy tańcowali zbójnicy, kazali se pięknie grać i na nóżki spodzierać. Kazali se pięknie grać i na nóżki spodzierać. Tańcowali.
Bym kiedy mógł, kiedybym nie miał krzywych nóg, ale krzywe nogi mam, kiedy podskoczę, to się gną.
Piwnicy tańcowali zbójnicy, kazali se pięknie grać i na nóżki spodzierać. Kazali se pięknie grać i na nóżki spodzierać.
Tańcowałbym, kiebych mógł,
Kiedyś nie miał krzywych nóg, ale krzywe nogi mam. Kiedy podchodzę rano, chciałbym zjeść trochę miodzia, nie ma miodzia, mówi lodzia, podrożało trochę miodzia, bo mi kasa pokazała, że migała, wyleciała, taka cena koło miodzia dzisiaj stała. Moja stara he, nadziała się na dziadka szalą, trochę stała he, trochę się kiwo, trochę grosza i solo he, bo jej obwiesił taki bodzio, że tu drozio he, bardzo drozio he. Mam rodeo, czyni mi romo, kurde no, hej, tak dobrze szło, hej. Na rodeo, stara gotowo, zebrać się chce, paliwo gdzie, a się zakurzy, kasy brak, a jechać chce, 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 chce. Mam piękny kraj.
A Karliczek za nią, jak za pan z młodą panią, z flaszeczką wina.
A Karliczek za nią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina.
A Karolinko, bo jadą goście.
Wróćcie, Karolinko, bo jadą goście.
Ja się już nie wrócę, bo się bardzo smucę, bo już na moście.
Ja się już nie wrócę, bo się bardzo smucę, bo już na moście.
Tomek się tam
Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca i ja też. Bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca i ja też. Bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca
i ja też. Bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Karolinka do Gogolina, poszła Karolinka do Gogolina, a Karliczek za nią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina. A Karliczek za nią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina. Wróćcie, Karolinko, bo jadą goście. Wróćcie, Karolinko, bo jadą goście. Ja się już nie wrócę, bo się bardzo smucę,
Ja już na moście, ja się już nie wrócę, bo się bardzo smucę, bo już na moście
Płotek na płotek i mruga.
Ładna to piosenka, nie długa, nie długa, nie krótka, lecz sam raz zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz. Niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. Się go boimy, na godziny. Jak się zbudzi, to nas zje. Na pewno się zbudzi, to nas zje.
Pierwsza godzina niedźwiedź śpi, druga godzina niedźwiedź chrapie, trzecia godzina niedźwiedź łapie. Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo
Dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na niebo.